Hej, hej, witam Was wszystkich, słuchajcie, yy, ponieważ mamy w tej chwili no już prawie, prawie zimę na karku, więc yy, no nie kręcę przy, przy garażu. Yy, chciałem Wam powiedzieć yy, kilka słów na temat yy, takiej typowej operacji przy silniku, na temat wymiana, wymiany rozrządu w silnikach yy, yy, marki Opel Astra H. Słuchajcie, silniki X E P, X, X R, X mają bardzo, bardzo, bardzo podobny generalnie układ, układ rozrządu. Wszystkie silniki są generalnie, słuchajcie, napędzane paskiem rozrządu. I tutaj tu jest taki typowy pasek zębaty, słuchajcie, gumowy, oczywiście wzmacniany o specjalne komponenty, który powoduje, że tam ileś tam tysięcy kilometrów ten, ten pasek nam wytrzyma. Słuchajcie, jak jest w ogóle, w ogóle zbudowany układ rozrządu w silnikach oplowskich Astry H? Generalnie wszystkie, wszystkie te, te układy wychodzą od silnika typu X E i tam mieliśmy dwa koła rozrządu. W silnikach X E P to, sobie, to były takie stałe raczej dwa koła rozrządu zębate, które były napędzane paskiem, były naprężane odpowiednim napinaczem. I słuchajcie, część tych silników miała wewnętrzną pompę wody, natomiast część silników miała, miała pompy, pompę wody nie napędzaną paskiem, paskiem zębatym, natomiast była, była ta pompa napędzana paskiem wielorowkowym, czyli tym głównym napędzającym na silnik. Żeby wymienić, słuchajcie, układ rozrządu, co jest bardzo istotne, słuchajcie, jeżeli nie wymienicie, nie wymienicie swojego paska rozrządu, firma Opel sugeruje co sto pięćdziesiąt tysięcy, no to jest, powiem Wam, bzdura. W tym okresie to pasek może Wam już kilka razy zerwać. Ja uważam, że pasek rozrządu, rozrządu trzeba wymienić co osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, to jest tak na spokojnie, to wtedy, że tak powiem, z lekkim, z lekkim sercem sobie bezproblemowo możecie jeździć na takim silniku. Co musicie zrobić? Jeżeli chcecie to zrobić sami, no to przede wszystkim musicie zacząć, słuchajcie, od demontażu górnej pokrywy naszej, naszego rozrządu przy silniku. To jest ta pokrywa, po, jak patrzycie od frontu, po lewej stronie silnika.
Tą pokrywę trzeba sobie po prostu ściągnąć. Potem, słuchajcie, musicie zrobić coś takiego jak po prostu pod, podlewarowić wasz silnik i yy, słuchajcie, wziąć się za odkręcanie waszej łapy silnika. Yy, jeszcze zanim to zrobicie, no to musicie sobie, słuchajcie, no możecie potem, to zależy. Musicie sobie odkręcić całe nadkola od lewej strony, od strony koła, koła pasowego, bo jeżeli tego nie zrobicie, no to będziecie mieli problem w ogóle z odkręceniem koła pasowego. Także ściągamy sobie nasze, nasze nadkole i dobieramy się do naszego koła pasowego. Słuchajcie, odkręcamy nasze koło pasowe. Tam jest taka śruba, no różne są metody na to. Ona czasem jest wklejana, czasami nie, zależy czy to było ruszane, czy nie było ruszane. Z reguły było ruszane, jak macie tam przebieg około dwustu tysięcy, no to, no to było ruszane. Są różne techniki na to, można albo szarpnąć sobie, albo uderzyć jednym ruchem, żeby to odkręcić. Ściągacie sobie koło pasowe, potem co robicie, przechodzicie do góry, słuchajcie, i odkręcacie sobie łapę silnika. I jak już tą łapę macie zdemontowaną, to możecie zacząć monto-, od, demontować sobie tą dolną pokrywę naszego rozrządu, która jest zamontowana, słuchajcie, na, na kole pasowym naszego silnika. Tą, tą osłonę odkręcamy i potem, słuchajcie, odkręcacie sobie, a jeszcze zapomniałem powiedzieć, zanim do tego wszystkiego dojdziecie, no to oczywiście musicie ściągnąć pasek wielorowkowy. Pasek wielorowkowy musicie sobie odjąć napinaczem, włożyć klucz, ja tam na jednym z filmów to pokazuję moich, zdemontować napinacz i dopiero dobierać się do naszego układu rozrządu. Także wracając, jak już macie osłonki pościąga, pościągane, no to w tym momencie, słuchajcie sobie, blokujecie nasze koła rozrządu. Jeżeli macie silnik X E P, to czy X E P, czy, czy, czy X R, to blokujecie sobie kółka rozrządu i blokujecie sobie w wał w pozycji, słuchajcie, G M P. To jest taki, taki specjalny trzpień, musicie sobie zakupić taki komplet do blokady rozrządu i blokadę sobie montujecie na kółka, a trzpień blokujecie sobie wasz wał korbowy, żeby wam się nie przestawił. Także tak to w skrócie wygląda. No i teraz w tym momencie możecie sobie od, odgiąć lub no lepiej wymontować napinacz naszego paska rozrządu i wstawić, wstawić nowy. Jak już macie to wszystko poblokowane, No to generalnie sobie montujecie nasz pasek i na końcu montujecie, słuchajcie, napinacz. Napinamy pasek, zakładamy go, no to, to różne techniki są, ja z reguły zakładam od strony kół rozrządu. Zapinacie pasek, montujecie, montujecie napinacz rozrządu i w tym momencie możecie, słuchajcie, zdjąć blokadę, zdjąć, zdjąć blokadę wału korbowego i przekręcamy sobie przynajmniej z dwa razy naszym wałem korbowym, zobaczyć, czy, czy nam nic nie blokuje, czy nasz układ jest ok. Sprawdź zawsze sobie znaki na kołach, czy one, one się mniej więcej ustawiają tak, sugeruje to, słuchajcie, firma Opel. To nie jest idealnie na, na przeciwko siebie, one są troszkę przesunięte względem siebie, także jeżeli tak to jest, to, to, to wam to będzie chodzić. Jeszcze można sobie sprawdzić sobie, odkręcić na przykład świecę, czy, czy macie yy, pierwszy tłok w pozycji G M P. Jeżeli tak to zrobiono, no to z powrotem zakładamy sobie, słuchajcie, osłonę środkową, zakładamy sobie osłonę, osłonę dolną. Słuchajcie, montujemy sobie naszą łapę silnika. Teraz nie pamiętam, czy, czy najpierw łapę, czy osłonę. Montujemy naszą łapę silnika, słuchajcie, do, do naszego nadwozia. Po zamontowaniu naszych osłon, słuchajcie, montujemy sobie dolną, dolną osłonę rozrządu i w tym momencie możecie zamontować sobie koło pasowe. Koło pasowe, słuchajcie, sobie odpowiednio dokręćcie z, z odpowiednim momentem, żeby tam nie doszło do jakiegoś tam niekontrolowanego odkręcenia. No i w tym momencie, jak to macie wszystko poskładane, to możecie założyć sobie już nasz pasek wielorowkowy. Pamiętajcie, żeby to robić powoli, spokojnie, bez tam, bez spieszenia się. Taka ta cała operacja łącznie, łącznie ze ściągnięciem paska wielorowkowego, no to jak to robicie pierwszy raz, no to wam powinno zająć tam no jedno popołudnie. Powinniście się z tym wszystkim w miarę, w miarę uporać. No dobrze jest, słuchajcie, najpierw sobie ściągnąć to, to, to nadkole, bo ono tam jest często zapieczone, tam te, te nity, zaczepki, one są zaśniedziałe, to wszystko po latach jest zżenione, także warto sobie to ściągnąć, żeby to już mieć po prostu uwolnione. Także jak to zrobicie, to Wszystko, no to macie układ rozrządu, praktycznie nasz pasek wymieniony z napędem. Jeszcze taka informacja co do, nie, co do, co do układów, nie wymienia, nie, nie wybierajcie jakichś tam nieznanych marek napędu. Wybierajcie yy, markę Conti, czyli te Continental, jeżeli chodzi o, o rozrząd, to jest taka gwarancja dobrej jakości, że to Wam po prostu bardzo długo polata, to jest mniej więcej jakość porównywalna z tym jakością pierwszego montażu. Także pamiętajcie, ten rozrząd to jest bardzo, bardzo, bardzo ważna sprawa. Jeżeli, jeżeli tego nie robiliście albo kupiliście dopiero samochód, pierwsza sprawa, którą powinniście zrobić i sprawdzić, w jakim stanie jest wasz pasek rozrządu. Przegiąć go sobie, odgiąć go sobie, sprawdzić go sobie, czy nie ma spęknięć, czy nie jest wyślizgany, czy w jakim stanie guma jest. Ale jeżeli, życie, jeżeli nie jesteście pewni, w jakim stanie to jest, najlepiej to od razu wymienić. Także słuchajcie, ja zrobię o tym film w przyszłości, jak to zrobić, bo będę pewnie, pewnie albo, albo remontował silnik, albo będę w swoim silniku wymieniał tam koła zmiany kwas rozrządu, uszczelnienia i tak dalej. Także wtedy Wam pokażę, jak to wszystko sobie przeprowadzić. Także jak Wam się podobało, słuchajcie, dajcie łapę do góry, zróbcie subskrypcję mojego kanału i na razie trzymajcie się, hej!